Dostaliśmy oficjalne zdjęcia nowych zestawów na styczeń, jeśli chodzi o Marvela i DC, które sobie szybko omówimy. 76 301 Batman i Batmobile kontra Mr. Freeze. 63 elementy za około 80 zł, jest to zestaw 4+ i no nic specjalnego to również nie jest, podobnie jak reszta tych 4-plusowych setów. Z plusów to mamy tutaj całkiem niezłe minifigurki, szczególnie Mr. Freeza. 76 302 Mech Supermana kontra Lex Luthor, 120 elementów za około 60 zł i ten mech, prawdę mówiąc, wygląda strasznie pokracznie, ślamazarnie i raczej nie jest to wybitna budowla, ale za to mamy powrót Lexa Luthora do LEGO i moim zdaniem to może wielu fanów przyciągnąć, bo mimo wszystko jest to minifigurka całkiem ładna. Ogólnie minifigurki w tych zestawach tutaj mocno nadrabiają. I ostatni zestaw z DC, a zarazem najlepszy, 76 303 Tumbler Mrocznego Rycerza kontra Dwie Twarze i Joker. 429 elementów za około 240 zł. Tumbler moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo ładnie, w sensie były lepsze, ale ten prezentuje się naprawdę nieźle, jednak to nie dla budowli ten zestaw będzie kupowany, a ponownie dla minifigurek, które są totalnym sztosem. Batman, Joker oraz Dwie Twarze i to z trylogii Nolana, którą ja osobiście uwielbiam i na pewno ten zestaw zakupię, podobnie jak spora część fanów, bo figurki tutaj naprawdę wymiatają. Przechodząc do Marvela, 76 307 Mech Ironmana kontra Ultron, 101 elementów za około 60 zł, budowla ponownie strasznie pokraczna, ale mamy minifigurkę Ultrona i to pewnie dla niej ten zestaw będzie kupowany. 76 308 Mech Spidermana kontra Antyvenom, 107 elementów za ponownie około 60 zł i ponownie ta budowla wygląda jak wygląda, powiedzmy, że po prostu istnieje, ale za to minifigurki również w tym przypadku nadrabiają, szczególnie Antyvenom, którego ja z chęcią sobie zgarnę. 76 309 Spider-Man kontra samochód Venoma, około 120 zł za 254 elementy. Budowla jak budowla, nic specjalnego, samochód jak samochód, mi się on po prostu nie podoba, ale mamy tutaj trzy minifigurki Venoma, Spidermana i Spider-Girl i mimo wszystko nie są one aż tak dobre moim zdaniem jak te w poprzednich, tańszych zestawach i ten wcale nie będzie się aż tak dobrze sprzedawał. Moim skromnym zdaniem oczywiście. Teraz chyba mój ulubiony zestaw 76 311 Miles Morales kontra Spot, około 220 zł za 375 elementów. Budowla może nie powala, chociaż mamy całkiem interesujący fragment terenu oraz niezłą furgonetkę policyjną, jednakże chodzi tutaj oczywiście o minifigurki Milesa, Spider-Gwen, taty Milesa, a przede wszystkim Spota. To jest zestaw, na który już sobie rączki zacieram i na pewno znajdzie się on w mojej kolekcji. Podejrzewam, że ogólnie na ten zestaw będzie dosyć duży popyt i będzie się całkiem nieźle sprzedawał. 76 313 budowlane logo Marvela za około 400 zł i jedyne tutaj co znajdziemy to 5 minifigurek, które też nie są nie wiadomo jak specjalnymi minifigurkami. Moim zdaniem ten zestaw po prostu się nie opłaca i raczej na półkach sklepowych będzie zalegał. I ostatni zestaw na dzisiaj 76 314 Civil War walka na lotnisku za około 460 zł.
Jedyne, co tutaj jest chyba fajnego, to powrót Ant-Mana do LEGO. Szkoda tylko, że nie w formie minifigurki, a bardziej takiej budowlanej wersji. Co mogę powiedzieć, mnie ten zestaw po prostu nie przekonuje, ale pewnie swoich odbiorców również znajdzie. Na dzisiaj to wszystko, dajcie znać, które nowości podobają Wam się najbardziej, czy zamierzacie coś kupić. Ja dziękuję pięknie za uwagę, hej!